Szanowni Państwo, chciałbym zaprosić na dwa kolejne koncerty z cyklu Karkonoskie Wieczory Kameralne. Dwa kolejne dni, dwudziestego siódmego i dwudziestego ósmego marca o godzinie dziewiętnastej w Filharmonii Dolnośląskiej imienia Ludomira Różyckiego dwa całkiem różne koncerty. Na pierwszym z nich w czwartkowy wieczór będziemy mogli usłyszeć lirykę wokalną w wykonaniu dwóch znakomitych artystek, sopranistki Aleksandry Kubas-Kruk i Anny Bernackiej, mezzosopran, z towarzyszeniem pani Moniki Kruk przy fortepianie. Kolejny wieczór, czyli dwudziestego ósmego marca, to Karkonoski Brass. Nasi wspaniali muzycy sekcji instrumentów dętych blaszanych z zaproszonymi gośćmi wykonają um, utwory muzyki filmowej i musicalowej, także będzie pełen blask dźwięku. Nadmienię tylko, że cykl Karkonoskie Wieczory Kameralne jest dofinansowany z Krajowego Planu Odbudowy realizowanego przez Narodowy Instytut Muzyki i Tańca.